Wytwórnia znajdowała się w jednej z miejscowości powiatu lubińskiego. Podczas przeszukania funkcjonariusze wylegitymowali przebywające tam trzy osoby. Jedna z nich przyznała się do posiadania nielegalnego tytoniu. Mężczyzna, 35-letni mieszkaniec województwa dolnośląskiego, został zatrzymany. Okazało się także, że jest on poszukiwany przez legnicki sąd do odbycia kary aresztu.
W wyniku działań operacyjnych ustaliliśmy miejsce przechowywania i produkcji krajanki tytoniowej. Było tego około 900 kg, łącznie z krajanicą, łączny koszt towaru i naruszeń na około pół miliona złotych.
Problem nielegalnego wyrobu produktów tytoniowych w ostatnich latach narasta.
W tym roku mieliśmy już trzy przypadki, gdzie łącznie towaru i naruszeń już było na 2 miliony złotych. W zeszłym roku było w tym okresie sporo mniej, a za cały zeszły rok było to około 10 milionów złotych.
Zatrzymany mężczyzna został przekazany do zakładu karnego. Wcześniej jednak funkcjonariusze Straży Granicznej wszczęli wobec niego postępowanie w związku z naruszeniem przepisów kodeksu karnego skarbowego. Może mu również grozić wysoka grzywna i kara pozbawienia wolności do 3 lat.